Szanowni Państwo, w dniach dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego września dwa tysiące trzynastego roku we Wrocławiu odbędzie się siedemnasty Międzynarodowy Kongres Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego. To największe święto wszystkich kardiologów i wszystkich lekarzy, którzy interesują się kardiologią w naszym kraju. W imieniu Komitetu Organizacyjnego wszystkich Państwa na tą uroczystość całej polskiej kardiologii bardzo serdecznie zapraszam. W tym roku kongres poświęcony będzie niewydolności serca, rosnącemu problemowi, myślę, nie tylko współczesnej kardiologii, ale rosnącemu, problem, rosnącemu problemowi całego naszego społeczeństwa. Tytuł kongresu: Od niewydolność serca, od prewencji do interwencji. Podczas kongresu pokażemy Państwu wszystkie najnowsze metody rozpoznawania, leczenia, ale również i zapobiegania niewydolności serca, ale nie tylko. Podzielimy się z Państwem wszystkimi najnowszymi doniesieniami z zakresu kardiologii. W imieniu Komitetu Organizacyjnego wszystkich Państwa bardzo serdecznie zapraszam do Wrocławia. Zapewniam, że dołożymy starań, żebyście Państwo ten czas spędzili nie tylko owocnie jako lekarze, ale również mile jako koledzy w naszym bardzo gościnnym mieście. Dziękuję i zapraszam.